Hejeczka, witam Was na moim kanale Lena S S O. Zmieniłam nazwę, ponieważ zdecydowałam, że no w sumie tak będzie lepiej. Okej, ale oczywiście zostawcie łapki w górę, subskrypcję, no i tylko tyle. I zobaczycie dzisiaj takiego mini vloga. Okej, a więc najpierw zaczynam sprzątać na parapecie, bo w sumie troszkę no był bałagan, trochę to się porozwalało i w ogóle, więc tutaj ciasteczka, tu jakieś piciu, coś tam, coś tam, tak żeby ładnie to słuchawki tutaj przełożyłam i ogarnęłam, bo trochę to źle. No, okej, więc tutaj teraz zaczęłam taką półeczkę moją e, właśnie, mm, oczywiście, bo zobaczcie, jaki na niej bałagan. Przywitajcie się z moim kotkiem, Demon. <laughs> No oczywiście kotek mi też zaczął pomagać, perfekto, no. Okej, więc najpierw zaczęłam wszystko zrzucać, no w sumie kłaść na y, te panele, no i zaczęłam tutaj, zaczęłam sprzątać, tutaj zaczęłam właśnie od takich rzeczy szkolnych, czyli długopisy, tam jakieś zakreślacze, tutaj piórnik, jakbym potrzebowała coś czy coś, piórniczek. No i oczywiście teraz otworzę i zobaczę, jak to w sumie działa, korektor taki i to w sumie jest spoko, bo możesz potem na tym pisać, więc okej, dobra, więc na razie to tak wygląda. Zakładam tutaj moją klawiaturę, która jeszcze doskonale nie jest używana, ale tutaj kładę sobie ją. No, tutaj ciasteczka, mm, znaczy nie ciasteczka, takie właśnie gumy, no i tutaj paletka do malowania się, co nie maluje się, tutaj jakieś tam y, rzeczy, mm, tam jakieś jedzonko. Y, spokojnie to wszystko jest świeże i dzisiaj kupowane, tylko ja po prostu tego do końca nie zjadłam. No i oczywiście tutaj też ciasteczka jest dzisiaj, wszystko jest dzisiaj, więc no, no spokojnie. No i na razie to tak wygląda i w sumie to nic nie będę zmieniała, tak na razie tam wygląda jak wygląda. Tutaj położyłam właśnie na tablecie mm, papier i tutaj sobie to przesunęłam. Tak to wygląda, jest perfekto. Ok, więc zaczęłam trochę ogarniać tutaj mój pokój i w ogóle, więc widzimy się za chwilkę, jak już ogarnę. Ok, więc ogarnęłam, zrobiłam mini przemeblowanie, bo to w sumie było tamtą stronę, ale dobra, łóżko. I to w sumie było tam, ta półeczka była tam, ale ją przeniosłam tutaj, no i tak cało to wygląda. Mebli jeszcze nie mam, ale będą za jakieś niecałe dwa i pół tygodnia, więc cieszę się. No i co, no i tylko tyle w sumie chciałam powiedzieć, bo małe przemeblowanie, no i oczywiście niedługo wstawię ze Star Stable kolejną yy, film, a znowu kotek, no, więc okej, do, dobra. Yy, teraz będę odrabiać w sumie lekcję, bo koleżanka mi przesłała, bo mnie w piątek niestety nie było. Taki słodki długopisik, yy, słonik. No i dobra, przepisujemy i w ogóle.
No i dobra, ja już napisałam lekcja szósta, bo to była lekcja szósta, temat. No i zaraz wpiszę temat i tam resztę będę pisała, więc widzimy się za chwilkę, jak już odrobię to. Okej, ja już zrobiłam to. Znaczy tam wszystkiego jeszcze do końca nie przypisałam, ale ogarnę sobie to później. No i dobra. Tutaj położyłam, poszłam sobie zrobić coś jeść, w sumie poszłam sobie odgrzać obiadek. Okej, jestem już po obiadku i w sumie to by było tylko dzisiaj chyba na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobają takie filmy. Jeżeli tak, dajcie łapki w górę, subskrypcję, no i co, ja nie będę przedłużać tego filmu i się z Wami żegnam. Do, do następnego, pa!